Cześć! Cześć! Spotykamy się dzisiaj w mojej kuchni, w której będziemy wspólnie gotować. Przygotujemy sałatkę z awokado, mango i kurczakiem, trzema produktami, które ja osobiście uwielbiam, które są bardzo zdrowe i generalnie ta sałatka będzie idealna dla osób, które dbają o linię. Ja do nich nie należę, ale sałatki uwielbiam. Tak więc jeżeli nie macie pomysłu na kolację czy inspiracji na lunch, to jesteście w dobrym miejscu, bo tę sałatkę możecie sobie spakować do pudełeczka, czy przyrządzić szybko na kolację, kiedy wracacie skonani z pracy, nie macie na nic siły. Wystarczy po drodze wejść do jakiegokolwiek marketu, kupić kilka produktów i będziecie gotowi do przygotowania kolacji waszego życia. Oczywiście żartuję, chociaż kto wie, może dla co niektórych ta sałatka będzie odkryciem, bo te smaki naprawdę fajnie się łączą, przenikają. Tak więc przechodzimy do roboty. Do przygotowania naszej pysznej sałatki potrzebujemy sałaty. Osobiście używam tego miksu z Lidla i będę używać około dwóch garści tej sałaty. Możecie użyć oczywiście sałaty rzymskiej, lodowej czy jakiejkolwiek innej, jaką lubicie. Do tego jedna pierś z kurczaka ugotowana lub grillowana i tą pierś wystarczy posolić i popieprzyć przed obróbką termiczną. Ja mam dwie piersi, bo drugiej będę po prostu używać później do innego przepisu. Przy okazji sobie mm, zgrilluję. Mój grill już jest nagrzany, już, jest, już paruje, więc sobie tutaj wrzucę, no i trochę się zagłuszę. Do tego potrzebujemy połowy czerwonej cebulki, połowy y, awokado, połowy mango, soku z cytryny, miodu, oliwy z oliwek oraz musztardy. Te trzy produkty, które są tutaj razem z cytryną, to będzie nasz dressing. Tak więc podczas gdy piersi się smażą, a raczej grillują, my przechodzimy do dalszych działań. Przygotowałam sobie deskę do krojenia. Będę obracać piersi. Mm, pachną przepięknie. I musicie mi uwierzyć na słowo. Zaczniemy od przygotowania sałaty. Tak jak mówiłam, dwie garści. Tak plus minus. Ja zrobię troszeczkę więcej. I teraz będziemy kroić wszystkie składniki, obierać mango, awokado yy, i kroić na taką małą kosteczkę, natomiast cebulę kroimy na piórka. Yy, I pamiętajcie o tym, aby awokado zaraz po obraniu troszeczkę skroplić sokiem z cytryny, żeby nam nie zczarniało.
Przygotowujemy talerz i ręcznik papierowy. Kiedy już nasz kurczak będzie gotowy, odkładamy go tak, aby cały ten tłuszcz z kurczaczka właśnie został nam na, na ręczniku. I czekamy, aż ostygnie. Gdy ostygnie, to również kroimy go w kosteczkę. Jak widzicie, pozostałe składniki mam tutaj. Teraz zajmiemy się dressingiem. Do miseczki wlewamy dwie łyżeczki oliwy z oliwek. Jak wiecie, to jest moja ulubiona oliwa i niestety już mi się kończy. Będę musiała znaleźć jakąś inną swoją faworytkę. Dwie porządne łyżki oliwy. Do tego dwie łyżki soku z cytryny. Oczywiście pestek to my nie za bardzo tutaj chcemy. Dodajemy łyżeczkę miodu, najlepiej płynnego. Ja sobie tutaj ze środka wyskrobię miód o odpowiedniej konsystencji. Do dressingu dodajemy również łyżeczkę musztardy, najzwyklejszej musztardy. Wszystkie składniki będziemy teraz ze sobą mieszać. Kurczaczek już jest pokrojony. Warzywka, sałata, wszystko jest na dole i teraz będziemy zalewać to naszym boskim dressingiem. Jest naprawdę pyszny, taki lekko kwaśny, cytrusowy, orzeźwiający, rewelacja. Słodko-słony, czyli <laughs> moje ulubione połączenie. I za chwilę będziemy testować. Bang! Zobaczmy, czy sałatka równie dobrze smakuje, co wygląda. I wybaczcie, ale będę testować prosto z miski, bo nie mogę już wytrzymać. Mango, kurczak, mango, kurczak, awokado, cebulka. Wszystko musi być, słuchajcie, na tym widelcu. Widzę, ten kurczak tutaj podwójnie chciałby się załapać.
Dobra jest. Mmm. Mmm. Smak jest rewelacyjny, sałatka jest orzeźwiająca, lekko słodka, czuć też kwaskowatość. Kurczak idealnie usmażony, no pyszna, naprawdę pyszna, świetna sałatka na lato, teraz na wiosnę, co ja gadam na jakie lato, już wybiegam myślami w przyszłość, ale fajna przekąska na teraz czy na cieplejsze miesiące. Nawet może stanowić całe danie. Fajnie by smakowała z jakąś bagietką albo ciabatą pszenną, ale ja zjem samą sałatkę, nie mam ochoty na, na nic e, takiego. Tak więc, kochani, mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał, że go wypróbujecie. Jeżeli tak, to dajcie koniecznie znać, czy u Was też wyszedł, czy jest smaczny, czy może wprowadziłyście, czy wprowadziliście jakieś modyfikacje, żeby trochę zmienić ten mój przepis. Tak więc do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Ja. Zaczniemy.
Spocony wąs.
Piękna, spontaniczna, kochana, wyrozumiała, chociaż nie zawsze.
Hmm. Dziękuję, misiu. To miło tak słyszeć.